Sztuczna inteligencja zmontuje za ciebie rolkę, shortsa na YouTube, na Instagrama czy TikToka. Tak, dokładnie. I zrobi to w 30 sekund. Jeżeli chcesz się dowiedzieć, jakie narzędzia sztucznej inteligencji zmontują rolkę z twojego wideo, krótszego lub dłuższego, to serdecznie zapraszam do oglądania tego filmu do końca, gdyż tutaj będzie totalny konkret. I zasubskrybuj mój kanał po więcej takich filmów oraz udostępnij ten film dalej i skomentuj, co sądzisz w ogóle o tych narzędziach, jak już oglądniesz ten film. Na wstępie zaznaczę, że te aplikacje będą dla tych firm, osób, które dopiero co tak naprawdę rozpoczynają swoją przygodę z rolkami, to znaczy chcą komuś zlecić robienie rolek, ale nie wiedzą, czy to w ogóle ma sens, więc chcą sprawdzić zerowym albo niskim kosztem, czy tworzenie i montowanie rolek ma sens, albo po prostu nie mają budżetu, by zlecić komuś do montażu, albo sam ty montujesz jako właściciel jakiegoś biznesu eksperckiego, no i nie masz czasu i chcesz coś zlecić AI, sprawdzić, jak te rolki pójdą, zanim to zlecisz jakiejś profesjonalnej osobie, bo i tak, i tak na końcu polecam zlecić montaż normalnemu montażyście, na przykład naszej firmie, nie innym osobom w zespole, którzy zajmujemy się tym. No ale, no właśnie, na początku warto to przetestować, więc wtedy polecam właśnie skorzystać z takich aplikacji.
Pierwszą aplikacją będzie aplikacja Opus Clip Pro. Kiedyś z niej korzystałem, ale z niej teraz obecnie nie korzystam, bo znam lepsze aplikacje. Aplikacja jest dość prosta w obsłudze. Nazywa się, tak jak mówiłem, Opus Clip, tak jak widzicie tutaj na ekranie. Wystarczy, że w zakładce Home wkleicie link do swojego filmu długiego, krótkiego, pionowego, niepionowego lub zauploadujecie, tam macie przycisk taki jak Upload. Gdy to zrobicie, no to ta aplikacja stworzy wam właśnie z tego filmiku shortsa takiego. Dodam wam tam napisy, my tutaj sobie wkleimy, no i czekamy oczywiście. No i tutaj widzicie, mam język polski ustawiany 1080p. No i tutaj możemy sobie ustawiać ustawienia klipu. Wiecie, tutaj widzicie, jaka jego długość, tak. Tutaj widzicie, tutaj co zmniejszymy, zwiększymy. Jakie napisy tam widzicie tutaj na dole, template'y, no dużo opcji. Więcej macie, jak udostępnicie sobie Pro. Ja nie mam Pro, bo ja nie korzystam z tej aplikacji, co nie? To jest dobra aplikacja dla tych, którzy szukają prostego narzędzia, które zrobimy jakieś fajne napisy, ewentualnie doda jakieś przejście, ale to przejścia czy jakieś fajne dodatkowe animacje są również, jak macie wersję Pro, co nie? Więc no dobra, zapisujemy i dajemy, żeby nam generowało Get Clips. No i co nam się tutaj robi, widzicie? Mamy tutaj 20%, no i czekamy po prostu na to, żeby nam sztuczna inteligencja to zrobiła. Tutaj widzimy, jak się wszystko dzieje.
W tym procesie tutaj mamy brand template, tu trzeba kupić premium. Widzicie, 150 kredytów, no dużo. Ja nie kupuję premium tutaj, bo ja nie korzystam z tej aplikacji, są lepsze, ale wielu osób korzysta, bo wielu osobom ta aplikacja po prostu spełnia ich oczekiwania. No, tak to wygląda. My tutaj sobie wrócimy do początku. A, i tutaj mamy jeszcze Opus Clip Caption. Po prostu tylko same napisy dodajecie, co nie? I film, i on wam generuje same napisy. Dobra, już mamy. Już mamy, słuchajcie, widzicie, AI nam nie tylko wygenerowała podpisy, ale także dała propozycję tytułu. Większość tutaj jakieś b-rolle, jakieś dodatkowe efekty, widzicie, trzeba mieć premium, żeby dodać więcej. Jeżeli chcecie korzystać z tej aplikacji na pełnej mocy, to musicie wykupić sobie premium, co nie? No jak widzicie, nawet AI nam zaproponowała tytuł do naszego filmu. Kolejną aplikacją będzie Uizard. No, aplikacja również prosta w obsłudze, jak tu widzicie. Zalogujecie się, już to widzicie tutaj różne opcje, ale nas będzie interesować upload from link lub upload local file. Co nie? I ja się skuszę to pierwsze, co nie, bo ja mam link. I tutaj możemy dać link do naszego dłuższego lub krótszego wideo, no i dajemy Get Clips AI, co nie? To może być 4-godzinne wideo poziome lub jeden taki krótki filmik pionowy, nieważne, AI nam przerobi. No i widzicie, o, tutaj się pojawia transkrypcja, tutaj widzicie, ja się wyciszyłem. To, no standardowe napisy, transkrypcja można edytować, no i co tam dajemy? Różne tam opcje ma, możemy dodawać outro, możemy ciąć sceny, oczywiście, żeby usunąć znak wodny, trzeba wykupić. B-rolle możemy dodawać takie, wiecie, grafiki z przejściami, mamy tutaj do wyboru jakieś b-rolle, tak, <laughs> jakiś mnich, kurde. Pewnie w wersji premium jest więcej tych b-rolli udostępnionych. Zobaczymy, jak to wygląda. O, widzicie, tak to wygląda. Mnich sobie siedzi. Tak. Nie zawsze te b-rolle są dostosowane, widzę w tej aplikacji, no ale... I mam jeszcze dwie inne lepsze aplikacje po tym, więc <laughs> te są takie tylko po to, żeby <laughs> zrobić porównanie kontrastu, bo mam dwie bardzo dobre. No ale można to wyszukiwać, co nie różne tam, no, b-rolle, które chcemy. Możemy uploadować, tła dodawać, no mamy taka mini Canva, co nie, z różnymi opcjami.
Tak, możemy edytować napisy, no dużo mamy opcji. A możemy dodać automatyczne b-rolle z AI, co nie? I czekamy, aż nam po prostu tutaj ta aplikacja doda wszystko, tak. Można dodać matching B-rolls. No i co? No i mamy te automatyczne b-rolle, tak. <laughs> Jakoś to wygląda. Jakoś to mówię, wygląda. Nie idealnie. Choć dla wielu osób to będzie bardzo pomocne. No bo ludzie nie lubią spędzać tyle czasu przy montażu rolek. Więc jeżeli ty też jesteś taką osobą, no to ta aplikacja również będzie dla ciebie wybitnie pomocna. No i co? To tyle, jeżeli chodzi o tą aplikację. No wiadomo, jakieś tam template'y są, można edytować, tak jak mówię, napisy, poprawiać, zmieniać wielkość. Tutaj się eksportuje, tylko trzeba premium wykupić, by usunąć znak wodny i żeby do większej jakości eksportować. Kolejną aplikacją jest Submagic. Ja z tej aplikacji dużo korzystałem kiedyś, ale również znalazłem lepszą, choć też czasem wykupuję premium. Łatwo dodać tam wideo do aplikacji, jak widzicie na ekranie. Cena, no jest taka okej, normalna, co nie, tylko że kurczę, za mało daje możliwości, by dodawać wideo, za małe ilości wideo. To jest dlatego, kto publikuje mało shortsów. No tutaj dajemy albo wideo nasze pobrane, tutaj bardziej musimy pobrać nasze wideo. To może być długie, krótkie, no i dajemy uploading. Tutaj już lepiej mieć przygotowanego takiego shortsa pionowego, co nie? No i aplikację doda nam jakieś przejścia, napisy. Tu praktycznie dodam wszystko automatycznie, więc to jest duży plus. I jaki jest ten plus aplikacji, że ma dużo wyborów? Zobaczcie, różne fajne rzeczy. Można tam, no wiadomo, zmieniać te napisy. Tak, no kolor, tak, no wielkość można, rozmiar, size, no dużo macie opcji. Zmienimy sobie tu. Tak, na słynną wielkość sobie zmienimy na 70. Tak. O, pozycję gdzieś nam wyblakło. No, tak, ale aplikacja jest spoko, co nie? Ale również znalazłem <laughs> lepszą, słuchajcie. O nie. Tylko dla wielu osób to będzie jedna z najlepszych aplikacji. I tutaj damy może sobie magiczne birole, tak jak wtedy tam. Jeżeli, słuchajcie, nie macie tej aplikacji, jakby szukacie aplikacji, która wam będzie montować rolki, to ta aplikacja jest, słuchajcie, praktycznie najlepsza. Jeżeli chcecie automatycznie wszystko montować, tylko pamiętajcie, by sobie wcześniej wyciąć w jakimś programie montażowym element, jakby sceny, gdzie się pomyliliście, które chcecie wyciąć z filmu, co nie, bo AI wam tego nie wytnie tutaj, tylko doda różne efekty fajnie, co nie?
Ale równie spoko, co nie? I ten program jest najlepszy. Tutaj polecam wam kupić wersję premium tego programu, akurat osobiście uważam, jeżeli bym miał wybierać, co nie? Submagic lepszy, choć oczywiście troszeczkę droższy w porównaniu do Opus Clip. Mamy coś takiego jak Boost, możemy dać taki tekstowy hook, AI nam <laughs> generuje, jak AI uratuje twoją produktywność. No genialny, to można dodać do filmu po prostu. Tytuł, co nie możemy regenerować. Dużo ma ciekawych sposobów, tutaj czcionka i styl. AI cleaning, tak jak mówiłem. Hashtag, description, opis możemy dodać. No, bardzo dużo jest to nie różnych opcji w tej aplikacji, wiesz. Daje to dużo możliwości, no bo to jest nie tylko potencjalnie wybiera dla nas fajne fragmenty, ale po prostu no daje nam pomysł na tytuł i tak dalej do filmu, więc to jest super, bo nie musimy po prostu sami wymyślać tego pomysłu na tytuł. Tak, no i tutaj mamy, patrzcie, fajny <laughs> pomysł. Włączymy sobie jeszcze description i hashtag <laughs> i patrzcie, co tu jest. No normalnie opis, wiadomo, trzeba go trochę poprawić, ale tak, bo tam będzie błąd. Ja nie mówiłem, jak możesz poprawić jakoś audio i wideo, ale spoko. Dać muzykę możesz. <laughs> Różne tam muzyczki, więc aplikacja naprawdę super. Gdybym nie miał innych aplikacji takich dla montażystów profesjonalnych, no to generalnie bym z niej korzystał, gdybym był takim początkowym, który chce sobie automatycznie zmontować taką rolkę shortsa. Więc tam wam polecam aplikację numer uno, mimo że sam jej nie posiadam, ale posiadałem. Bo tak jak mówię, no każdy musi posiadać aplikację i rozwiązania do tego, co potrzebuje. Tutaj zobaczcie, możecie pobrać różne rzeczy, możecie udostępnić komuś, tutaj się zapisuje, tutaj eksportuje. My nie będziemy do końca eksportować, no bo po co mi to? Kolejną aplikacją jest Caption. Ta aplikacja wam półautomatycznie zmontuje rolki, również automatycznie. Po prostu dajecie na przykład 4-godzinne nagranie, wklejacie, a następnie AI na podstawie tego 4-godzinnego nagrania tam 10 shortsów wam najlepszych pokazuje. Oczywiście klikacie AI Shorts, uploadujecie film lub klikacie link do jakiegoś, nie wiem, YouTube'a czy coś. No i wam generuje. Wpisujecie język polski, tutaj wybieracie styl swój, ile mają trwać shortsy, no niech będzie te 30 sekund, co nie? Tutaj macie style różne tam <clears throat> graficzne.
Dajmy generuj shortsy za pomocą sztucznej inteligencji. I nam tutaj się generuje. Tak, tutaj widzimy. Mój stary film jest generowany jaj. Zobaczymy, jakie shortsiki tutaj nam wyjdą. Patrzcie, już się udało. Nam się będzie ładować, co nie? To aż 10 shortsów tam zrobiło. Pierwszy już mamy nawet skończony. Jak widzicie, nie ma tu żadnych efektów, napisów z tego powodu, że tu sami dodajemy. W aplikacji oczywiście można dodać różne te <clears throat> fajne opcje, napisiki można dodać, różne przejścia, ale ja tu bardziej traktuję tą aplikację, to jest moja ulubiona w ogóle aplikacja, by po prostu wyszukiwała najlepsze dla mnie momenty z moich filmów, co nie? A już montuję później rolkę, częściowo w tej aplikacji, a częściowo w programach normalnych montażowych, co nie? Takich jak Adobe, Premiere Pro czy CapCut. No. Nawet napisy są tak automatycznie, może zmienimy inaczej, żeby było.
To już koniec tego filmu, jednak jeżeli interesuje Cię tematyka sztucznej inteligencji, to w poprzednim filmie przedstawiłem Ci generatory AI Text to Video, że po prostu wpisujemy tekst lub dajemy obrazek, a AI generuje właśnie z niego film. Jeżeli ten temat Cię interesuje, to serdecznie zobacz mój poprzedni film. No i serdecznie zapraszam Cię do zapisania się do mnie na bezpłatną konsultację, podczas której zobaczę, czy i jak mogę Tobie pomóc w rozwoju Twojego kanału na YouTube, w promocji Twojego biznesu na YouTube. Tutaj teraz właśnie wyświetlają Ci się efekty moich klientów, jakie dla nich wygenerowałem na YouTube, więc jeżeli jesteś zainteresowany i chcesz zarabiać i zdobywać nowych klientów dzięki YouTube, to serdecznie zapraszam do współpracy, do kontaktu. I umówimy się na konsultację i właśnie omówimy ten temat.